Dzień dobry, witam Was serdecznie w mroźnym Szumilesie. Dzisiaj troszeczkę tak elegancko bardziej, bo mamy koniec roku, podsumowania, postanowienia noworoczne, z których wiele osób się śmieje. A ja dzisiaj będę Was namawiał, abyście podeszli no, z entuzjazmem, tak na wesoło, ale też na poważnie do tego tematu, bo to często tak jest, że wiecie, będziesz papierosy rzucał pewno od nowego roku. <laughs> Jak w zeszłym roku tak ci się uda. Albo co, na siłownię się zapisujesz i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, to są takie często wyśmiewane tematy, a ja uważam, że oczywiście tam pośmiać to zawsze można się, pośmiać to zawsze można się, ciekawa składnia. Natomiast warto podejść na poważnie, z entuzjazmem do tego, żeby spełniać postanowienia noworoczne. Ja od 4 lat mniej więcej, jak w roku chyba 2018 już sobie zdałem sprawę, że no młodszy nie będę, tylko starzeję się i coraz mniej tego czasu na tym świecie mam. Może padnę jutro na jakąś choróbsko, albo mnie tir przydzwoni, a może będę żył jeszcze 30 lat, tego nie wiem. A chciałbym pewne rzeczy osiągnąć, pewne rzeczy po prostu zrobić w życiu dla siebie, dla rodziny i to jest w ogóle temat jeszcze na inny film, na takie no, tematy, które trzeba zrobić w życiu, że tak powiem, spełnić, aby czuć, że na łożu śmierci, że tak powiem, że się jest właśnie takim spełnionym człowiekiem. Skorzystało się z życia tyle, ile można było. To jest jeszcze inny temat, ale takie rozliczenie roczne jest dla mnie teraz ważnym etapem życia, który sobie przez 4 lata, już teraz czwarty rok będzie, układam zawsze na koniec roku, podsumowuję poprzedni. Zaraz wam pokażę tutaj taką listę, przeczytam, znaczy się, listę takich rzeczy, które sobie założyłem na ten rok jeszcze mijający, które mi się udało osiągnąć lub też nie udało mi się osiągnąć, z których jestem zadowolony czy nie. I tak pierwszą listę zrobiłem na 2019 rok, czyli 19, 20, 21 i teraz planuję na 22 rok, czyli to będzie taki czwarty rok i sprawdza mi się to. Zachęcam Was do tego, abyście teraz usiedli sobie, wzięli kartkę papieru, długopis i po prostu napisali, tak jak ja mam tutaj napisane, do zrobienia w 2021 roku. No wy teraz piszcie 22, prawda? I piszecie, co wam ślina na język przyniesie, a właściwie mózg na długopis, na rękę, czy też na komputerze. Ja mam taką czarno-białą tę listę tutaj, niestety, bo drukarka mi nie działa, ale ona normalnie na komputerze u mnie jest kolorowa. Na czarno mam zapisane rzeczy, które chciałbym zrobić. Na zielono potem zaznaczam sobie te, które już zrobiłem. To jest bardzo przyjemny etap, kiedy tak mniej więcej raz w miesiącu zaglądam na tę listę i sprawdzam, czy już coś osiągnąłem, to odhaczam, a jak nie, to może teraz warto się tym zająć w tym momencie właśnie.
Mam też zaznaczone rzeczy na przykład na czerwono, ważne rzeczy, których mi się nie udało zrobić. To znaczy, że warto je przepisać na kolejny rok i się w kolejnym roku postarać. Lub też na przykład na pomarańczowo, takie rzeczy, które mi się trochę udało, trochę nie. Na przykład w zeszłym roku założyłem sobie, że będę co tydzień, znaczy raz w tygodniu, będę odbywał taki marsz po lesie, taki energiczny, no celem takiej sportowej jakby aktywności. Nie, że sobie idę tam na spacerek, tam stopa po stopie, ale tak porządnie. I mam to zaznaczone na pomarańczowo tutaj akurat na liście tej swojej na komputerze. Dlaczego? Bo nie chodziłem cały rok. Po 4 miesiącach, ja zacząłem już nawet w grudniu 2020 roku, a 21 chodziłem już styczeń, luty, marzec, kwiecień. W kwietniu skończyłem to chodzenie. Zaczęła się wiosna, dużo prac w ogrodzie, dom i tak dalej, wiele zajęć. Odechciało mi się łazić. Ale pomimo, że mam to zaznaczone na pomarańczowo, to uznaję to i tak za sukces, bo łaziłem przez te 4 miesiące. Tak to bym może tego w ogóle nie zrobił, gdybym nie zapisał. Dlatego zachęcam Was zapisać małe rzeczy, duże rzeczy, takie, które rzeczywiście Wam stawiają wysoko poprzeczkę i wiecie nawet, że ich nie osiągniecie, i takie, które są pierdołami, ale możecie zapomnieć, jeżeli tego nie zapiszecie. I co jest najważniejsze? Olać te wszystkie śmichy, chichy, że ktoś się tam podśmiewa, że o, postanowienia noworoczne. To jest bardzo fajna rzecz, bo kończy nam się rok, możemy coś podsumować, możemy wyciągnąć jakieś wnioski, możemy sobie jakieś plany zrobić na przyszły rok. Po tych świętach, gdzie większość ludzi jak beczka, to poleżeć chwilę i aha, to potrzebuję zrobić, tamto zrobić i przede wszystkim realizować, trzymać się tego, nie że napięte jak baranie jaja, że matko jedyna miałem na Mazury jechać, to już i jutro jadę, bo nie zdążę, bo na pewno pojutrze umrę, ale na spokojnie, ale po prostu realizować, co miesiąc zerknąć na tę listę, sprawdzić po prostu, czy teraz jest etap, na przykład latem mogę coś wykonać, może zimą mam chwilę czasu, może jeszcze coś dla dzieci zrobić i tak dalej. Ja sobie zapisuję tutaj mnóstwo rzeczy. Na przykład zapisałem sobie, podam wam takie różne, te co mi się udało, czy nie udało mi się zrobić. Liczbę subskrypcji na YouTubie, jako że prowadzę kanał. Mam jakąś pewną określoną. Nie udało mi się osiągnąć, ale jestem zadowolony z wyniku, jaki osiągnęliśmy razem na kanale w Szumilesie, dlatego że ja sobie tę poprzeczkę dosyć wysoko postawiłem. I tak no prawie, prawie, że mi się udało ją osiągnąć, gdzieś tam złapać. Nie udało mi się, ale ważny był cel, wysoko postawiony i dążenie do niego, bo jak sobie postawicie nisko cel, osiągniecie go, nie wiem, w połowie roku, może niektórych entuzjazm już jakby tak ostudzić się im i nie będą dalej się starać, bo już ten cel osiągnięty. Ja mam tak, że jakbym osiągnął ten cel, to pewnie bym się jeszcze bardziej starał, żeby jeszcze pobić jakiś rekord, ale Jestem i tak zadowolony z tego, co osiągnęliśmy razem, bo tak jak mówię, cel postawiłem wysoko, dlatego to, że mi się nie udało go osiągnąć, wcale mnie nie zniechęca do tego, żeby sobie zapisać taki cel na przyszły rok, tylko z inną już liczbą. Polubienia na Facebooku też jakąś tam liczbę, to w ogóle tam na Facebooku jest mało osób. Dziwię się, bo znaczy dziwię się, może nie tyle, że dziwię się, tylko szkoda po prostu, bo tam zamieszczam troszkę inne informacje, więc dlatego was zapraszam, jeśli nie ma was na Facebooku jeszcze i tak dalej. Tutaj taki miałem nagrać taki spot na kanale YouTube'a, tego nie zrobiłem niestety, nie posadziłem czeremchy na przykład. To są takie rzeczy, których mi się nie udało zrobić, nie udało mi się, jak to napisałem, schuść do 90 kg, ale też nie uważam, że to jest jakieś straszne, że tak powiem, że będę się teraz kroił, bo mi się nie udało schudnąć do 90 kg. Ja się cieszę, że nie wróciłem do największej wagi, jaką miałem, czyli ponad 110 kg w apogeum to już 113. Cały czas jestem tak koło setki, utrzymuję się, a coraz częściej bywam w promocji, tam 99, 90 czy coś takiego, prawda? Więc zdarza mi się, że jestem już poniżej tej setki. Oczywiście nie skupiłem się na tym, bo miałem ważniejsze rzeczy do roboty i to przepisuję już tak chyba trzeci rok z rzędu. Teraz będę przepisywał, żeby się odchodzić do 90 kg. Nie był to dla mnie najważniejszy cel, ale też się cieszę, że po prostu nie poszedłem w drugą stronę, prawda? I teraz takie pewne rzeczy, które mi się udało zrealizować, żebyście nie myśleli, że są same porażki. I to są bardzo drobne rzeczy, ale składające się na przykład na polepszenie relacji rodzinnych, jakieś takie, wiecie, spełnienie dziecięcych zachcianek, marzeń, moich dzieci w sensie, albo własne realizowanie różnych celów. Na przykład zrobić porządny kulig lub spacer z sankami. I to mi się udało w tym roku zrobić. Zeszłej zimy, nie te już tam byliśmy na spacerze też, ale kulig dla dzieci zorganizować. To jest coś, co ja uwielbiam z dzieciństwa i moje dzieci też polubiły. Udało się zorganizować w zeszłym roku, zima tam, nie wiem, styczeń czy luty. Bardzo fajna rzecz. Gdybym sobie tego nie zapisał, może by mi wyleciało z głowy. Pojeździć z dziećmi na sankach, z górki żeśmy śmigali, stary też śmigał. Takie drobne rzeczy warto zapisać. Ulepić z dziećmi dużego bałwana. Ulepiliśmy chyba ze 4 czy 5 zeszłej zimy, także spełniliśmy jeszcze tyle. I to są, wiecie, takie pierdoły, nie? Ale dla dzieci nawet ważne, bo po prostu właśnie one już teraz czekają. Tej zimy już mam trochę śniegu, one teraz są lekko chore, ale jak będzie tylko możliwość, to znowu kulig, Bitwa na śnieżki, bałwany, zjeżdżanie na sankach, spacer z sankami to jest coś, co one same już teraz chcą, nie tylko ja jako <laughs> duży dzieciak, ale one również. No to jest kolejna rzecz, której mi się nie udało osiągnąć, czyli dokończyć budowę domu i się wprowadzić. No niestety tak wyszło jak wyszło, ale już na ten 22 rok to już jest taki cel, który musi zostać spełniony, odpukać, tak? Ale mam tu kolejny mały film, znaczy film, czytam właśnie i dlatego już powiedziałem co i jak. Pójść z najstarszą córką do kina. Pierwszy raz w życiu ona, żeby poszła do kina. No i poszliśmy. I poszliśmy i z Lilą, i z Różą. Jaśminka tylko z nami nie poszła, no bo po prostu jest jeszcze trochę mała taka, no tam nie... Bałem się, że może ona będzie krzyczeć, tam się wystraszy, czy coś takiego, więc no jakby nie zabierałem jej, ale takie właśnie rzeczy jak w tym roku, jeszcze w 2021, właśnie te spacery z sankami, te kuligi, te bałwany, to pójście do kina z dziećmi, to są takie rzeczy, które po raz pierwszy właściwie były i fajnie, że się udało zrobić. I tutaj mówię, dokończyć budowy domu mi się nie udało, ale zrobiłem słomowanie, zrobiłem tynki gliniane, zrobiłem tynki wapienne, kanały tam dystrybucji powietrza, ocieplenie stropu, tropu, dachu, teraz jeszcze podłogi robię, włączniki, kontakty, lampy, komin tam, jakieś naprawa takiego przewiercenia i tak dalej. Udało mi się to wszystko zrobić. Odhaczałem sobie, im więcej odhaczam, tym jestem bardziej zadowolony. Kolejna sprawa, napisałem sobie rozpocząć zdobywanie gór, dlatego że ja strasznie lubię chodzić po górach, a teraz mam wielki problem, bo ani nie ma entuzjazmu tutaj, żeby mieć kogoś partnersko tak do wchodzenia po tych górach, a też są dzieci i no nie pójdę sobie z nimi na rysy, prawda, czy gdzieś tam na jakiś trudniejszy szlak, ale zrobiliśmy wycieczkę, weszliśmy na Łysicę, na Łysą Górę, też nawet relacjonowałem to w Hardym Kopycie. Udało się. Dzieci po raz pierwszy były w górach, a ja dawno już nie byłem, więc też się po prostu przeszedłem i było fajnie. Tutaj oczywiście mam jeszcze szereg rzeczy spisanych, co mi się udało zrobić jeszcze z domem, że zrobiłem właśnie stelaż pod płyty gliniane, że jakieś membrany paroizolacyjne, uszczelnienie okien dachowych tam musiałem zrobić i tak dalej, i tak dalej. Teraz robię tam wyrównanie podłóg, podłogi, robię, są bardzo dużo rzeczy związanych z budową domu, bo to są teraz cele najważniejsze. Ale na przykład zamontowałem schody na strych, tak, wdmuchana została celuloza, tam tynki, to wszystkie te rzeczy zostały po prostu porobione, także to mi się udało różne rzeczy. Nie wszystko, ale udało się. Tu mam jeszcze szereg rzeczy z zabudowy domu do zrobienia, których mi się nie udało zrobić. No cóż, trzeba to po prostu albo przepisać na kolejny rok, albo na kolejny rok zrobić sobie po prostu osobną listę, a do tej ciągle wracać, żeby zrealizować. I jeszcze mi się udało zrealizować takie rzeczy, No, wprowadzenie do domu to był ważny cel, niestety na razie się to nie udało, ale pojechać nad morze z dzieciakami, pojechaliśmy, byliśmy. W góry, to to, co już mówiłem przed chwilą. Bramę wjazdową pomalować. Takie są pierdoły, wiecie, czasami, ale po prostu jak tego nie zapiszę i nie będę miał chęci odznaczenia tego, to może do tej pory by tam stała, lekko pordzewiała. Żeby dosadzić borówek sobie zapisałem. Dosadziłem te borówki. Pójść na basen lub kąpielisko z dziećmi. No, na basenie nie byliśmy, ale byliśmy na kąpielisku, także fajnie. Popływać łódką czy kajakiem z dzieciakami. Byliśmy. Pójść z dziećmi na jagody. Byliśmy. Pójść z dziećmi na grzyby. Nie byliśmy, bo akurat nie było czasu ani grzybów. <laughs> Ale pojechaliśmy też do zoo i jeszcze miałem taki cel, żeby pojechać na taki tor saneczkowy i tak dalej. To mi się nie udało tego zrobić. Tych rzeczy tutaj nie ma tak strasznie dużo, bo ja mam jeszcze listy z zeszłego roku, z 2 lat wstecz, których coś tam mi się nie udało osiągnąć i ja teraz dopiero to nadrabiam. Mam też taką listę z rzeczami, o których powiem może właśnie w jakimś innym odcinku. To są rzeczy takie do zrobienia w życiu, typu na przykład macie marzenia, skoczyć ze spadochronem, nie wiem, pojechać do Dubaju, czy gdzie tam kto chce. To mam na innej liście i po prostu tam sobie to odznaczam, nie tutaj, no ale to jest inny temat. Generalnie o co mi chodzi? Małe albo duże cele warto zapisywać, warto sobie odznaczać, taka nagroda, że ta lista z czarnej robi się coraz bardziej zielona, że mamy zdjęcia z wakacji, bośmy na te wakacje pojechali, że zaoszczędziliśmy na czymś, że coś zrobiliśmy, że jest jakiś postęp. Nie wszystko uda się zrealizować. Zależy, jaką listę zapiszecie. Jeżeli zapiszecie sobie takie pierdoły, że tam powiesić zegarek w przedpokoju, to to jest na tyle proste, że nawet teraz na koniec roku spojrzycie, aha, to szybko, szybko jeszcze ten zegarek przybije, tak? Natomiast tak sobie zapiszecie, że chcecie wybudować w danym roku dom, może się to nie udać, ale to nieważne. Ważne jest, żeby się nastawić pozytywnie do tego, że ta lista w większości u mnie, w dużej części jest na zielono. Dzięki temu, że te cele są i że chcemy je realizować, że raz w miesiącu spojrzymy na tę listę i może coś nam się uda zrobić, to każdy kolejny odhaczony element zachęca przynajmniej mnie do tego, żeby kolejny rozpocząć, żeby móc później go znowu odhaczyć. Mówię wam, na 2019 była moja pierwsza lista. Na 20 też robiłem, na 21 teraz wam podsumowałem, na 22 robię i wcale mi nie opadł żaden entuzjazm, nawet jeżeli właśnie ludzie się śmieją, że o, palenie będziesz rzucać, a ktoś tam rzucił to palenie, po miesiącu wrócił. To ludzie się śmieją, nie? Ale ja patrzę tak, miesiąc nie palił. Poszedł na siłownię, 2 miesiące chodził, Znudziło mu się, ale chodził 2 miesiące. Może w przyszłym roku pójdzie na 3, albo sobie znajdzie inny sport. Jak się coś nie uda, to trudno, to trzeba drugi raz spróbować. Jak troszkę mnie przegibało, jak się ludzie z was śmieją, pokażcie im na koniec roku. Zobacz, śmiałeś się, mam tu listę 20 ważnych dla mnie rzeczy. Udało mi się 13 zrealizować. A co ty zrobiłeś? Znowu siedziałeś przed telewizorem, znowu dłubałeś palcem w dupsku. No, trzeba się zmotywować, trzeba po prostu zapisać, realizować, czego i wam życzę. Nie gadam już więcej, bo za długo, ale po prostu taki mam wewnętrzny entuzjazm, energię taką, że znowu jest to podsumowanie tej listy, robienie tej nowej listy i z nowym rokiem możemy zacząć pewne rzeczy już znowu do przodu iść, znowu coś realizować. To jest dla mnie takie bardzo pozytywne doświadczenie, czego i wam życzę, abyście rozpoczęli to na poważnie z tymi postanowieniami noworocznymi. Niekoniecznie, że sylwester i na drugi dzień trzeba wstać. Powiedziałem sobie, że ja teraz mam zapisane na przykład na nowej liście, że nie, że co tydzień będę chodził na spacer, tylko że mam zrobić 100 kilometrów w ciągu roku pieszego, takiego marszu energicznego. To nie, że ja się zerwę teraz 1 stycznia i po prostu pognam 50 kilometrów w jedną stronę i 50 kilometrów w drugą, żeby odhaczyć to 2 stycznia, a 3 leżeć po prostu i się nie móc podnieść. Na spokojnie, ale małymi kroczkami, jak ten żółw w bajce, nie skokami jak zając, tylko powoli, powoli realizujemy, odhaczamy, zapisujemy nowe i życzę wam tego, abyście się zmotywowali do zrobienia. Dajcie znać, czy macie jakieś postanowienia noworoczne, jak do tego podchodzicie. Ja uważam, że nawet jeżeli ktoś zaczął się odchudzać i się odchudzał tylko przez miesiąc, to i tak jest to sukces, bo zaczął. A że mu się nie udało, trudno, spróbuj następny raz. I może w końcu się uda, a może trzeba sobie znaleźć inne cele, które łatwiej osiągnąć i dzięki temu odhaczyć więcej tych pozycji i te takie większe cele potem realizować, bo się człowiek tak napędzi tym wszystkim. Nie wiem, nie znam złotej metody, ja wam tylko mówię o swoich odczuciach, o tym, co ja robię. Zapisuję, podsumowuję teraz rok poprzedni, zapisuję na rok nowy, zaglądam czasem do tych starych list, odhaczam, jeśli mi się coś teraz udało, albo zapisuję w nowej liście, jeśli coś jest ważne i po prostu realizuję. Co miesiąc mniej więcej sobie sprawdzam, jak mi się przypomni, co mogę zrobić, czy coś już zrobiłem, a nawet zapomniałem odhaczyć, to wtedy fajnie jak z 2-3 pozycje naraz odhaczyć na zielono. Jest to motywujące dla mnie. Cieszę się, że też zapisuję właśnie takie rzeczy dla dzieci, nie tylko dla siebie, nie egoistycznie, tylko realizuję też takie cele, które <laughs> mam nadzieję one zapamiętają na jakiś czas i już.
Wszystkiego dobrego w nowym roku i chęci do realizowania swoich planów. No i tyle. Dajcie znać, jak do tego podchodzicie, będę wdzięczny i zachęcam Was zapisać, realizować. Powtarzam się już za długo. Do zobaczyska i papa.